Hej, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Miodek i zapraszam was na otwarcie 22 pakietów w grze Hearthstone Heroes of Warcraft. Mamy 22 pakiety do otwarcia, 18 klasycznych i 4 z Przedwiecznych Bogów. Oczywiście te z Przedwiecznych Bogów zdobyłem na arenach, a tutaj 15 zakupiłem. Resztę zdobyłem z karczemnych bujek i tym podobne. Może zacznę na razie od Przedwiecznych Bogów. Zobaczymy, co tam mi wypadnie. Miejmy nadzieję, że może jakaś legendarka. Byłoby fajnie. O, jakieś takie kurde lagi mam przy tych otwarciach. Co tutaj mamy? Nic ciekawego, także zobaczmy sobie, co tutaj mamy. Konsyliarz, znak Isiaria, Trzask Burzy, Macka N'Zotha, Przekształcenie. Bardzo fajna karta na szamana. Ogólnie teraz właśnie sobie testuję różne takie deki z tym nowym dodatkiem, co był... Kuźwa, jak on się nazywał? Wiecie co, wyleciało mi z głowy, ale coś z imprezą. Wiem. Cóż za profesjonalizm. Ale dobra. Wracamy do otwierania paczek. Kolejna paczuszka. Tym razem będzie jakaś legenda? Nie. Ale są dwa epiki. Tak, dwa epiki? Jest Situn, Apostoł i Posiew Szaleństwa. Sorry, że taki nieogarnięty jestem. Ktoś mi ostatnio w komentarzu napisał pod tym moim filmikiem z otwieraniu tych pakietów, co były w tej paczce powitalnej, że jestem, jak on to powiedział, sztywny. Coś ten deseń, sztywny, że nie prowadzę tego profesjonalnie. No, sorry, nie nagrywam zbyt często i mogę się czasami mylić. Musicie mi to wybaczyć, dopiero się uczę, także... O! Zainfekowany Tauren złoty? Fajnie, fajnie. Pogrywam czasem tą kartą, także bardzo mnie cieszy, że jest złota. Ja lubię ogólnie złote karty, mi się bardzo podobają. Zachowuję je dla siebie. Wrzucam je do deków jak najczęściej, jak oczywiście mam. Jedziemy dalej, co my tutaj mamy? Czarownicę kultu. O proszę. Druchna z czarnych włości, ale tą druchnę już chyba posiadam złotą nawet dwa razy, więc będzie pył. Jak najbardziej. No i dobra, ostatni pakiecik z Przedwiecznych Bogów. Zobaczymy, co mi tutaj wypadnie. Tutaj nie ma nic. O, zainfekowany Tauren, ale już zwykły, nie złoty. Brzegowiec.
Roztrzaskanie. Nietoperz. No i coś z rzadkich. Rojnik. Nie lubię tej karty, nie podoba mi się. Ja bardzo często mylę się i jak wezmę ją na arenę przez przypadek, no bo czasami się mylę, a nie przeczytam sobie, bo czasami tak klikam po prostu na szybko, to ją wezmę na przykład na kapłana i potem nie mam co z nią zrobić, bo ona jest bezużyteczna, musiałbym mieć wyciszenie, także troszeczkę słabo. Dobra, jedziemy z 18 pakietami klasycznymi. Boże, przedwieczny Bogu, jeśli mnie słyszysz, nie ten prawdziwy, tylko ten z gry, daj mi jakąś legendę, proszę cię bardzo. Chociaż jedną. Na 20 pakietów. Przydałaby się chociaż jedna, co? Dobra, tutaj na razie nic nie mamy. Tutaj są klasyczne pakiety, więc spodziewajmy się podstawowych kart. Smokowiec jest fajną kartą. Majtek jest fajny, nadmiar mocy jest super. Stożek zimna, no teraz go na magu używam. No i znak natury. No, może być. Dobra, jedziemy dalej. Jezu, ja przepraszam, przepraszam z góry, że takie pomyłki robię, ale ja sobie gram tak dla siebie. No to, że teraz nagrywam te otwarcie pakietów, no to to jest taki ukłon w waszą stronę, tak? Wydałem trochę tej kasy, żeby otworzyć, żeby coś się działo na tym moim koncie YouTube'owym, żeby tam były jakieś filmiki. Dopóki nie wrócę tak do nagrywania, że nie będę czegoś porządnie nagrywał już. A zbliżają się fajne gry, więc któż wie. Ale jak na razie żadnej legendy. Nawet epika nie było. Na razie tylko rzadkie. 15 pakietów do końca. Jeśli Miodek nie trafi żadnej legendy, to jest normalnie... Tutaj nic. Co my tutaj mamy? O, Tauren złoty. Wstrząs ziemi, fajna, fajna karta. I masowe rozproszenie, całkiem spoko. Dobra, jedziemy dalej. 14 pakietów do końca. Może trochę przyspieszę, żeby ten filmik nie trwał Bóg wie ile, już trwa 5 minut. W ogóle bardzo się cieszę, że ten poprzedni filmik z pakietu powitalnego miał bardzo dużo wyświetleń. Jak dla mnie po 2 tygodniach ponad 1700 wyświetleń jest naprawdę spoko. Bonkol widzę wchodzi do gry. 1700 wyświetleń. Dla mnie super. No fakt, tam dużo łapek w dół było. No ale nie ma się co dziwić. Dla początkującego.
O, spuścić psy, bardzo fajna karta. Chociaż ja te wszystkie karty już praktycznie posiadam. Jeśli chodzi o klasyczne karty, to posiadam chyba wszystkie. Ale jeśli chodzi o legendarne klasyczne, to posiadam ich bardzo mało. Ostatnio jeden z widzów, chyba, mam nadzieję, że to już jest mój widz, napisał, że powinienem się cieszyć z tego, że mam 15 legendarnych kart. On ma tylko dwie. Tylko później on napisał, że gra 2 miesiące. Ja gram od bety. Także <laughs> troszeczkę jest różnica tego, że tych legendarek mam troszkę więcej, tak? Ale i to i tak jest dość mało na tyle pakietów, co ja otworzyłem w swoim nędzy. O, jest jakaś legendarka! Proszę bardzo, mamy legendarkę, panowie i panie. Cóż to będzie? Cóż to będzie? No, co to będzie? Obstawiajcie w komentarzach, obstawiajcie. Czarny rycerz. Całkiem spoko. Brakowało mi tej karty. Do niektórych deków się przydaje. Może ją zacznę używać do jakiegoś deku, tylko teraz w sumie... Dobry byłby na przykład, jakby się grało przeciwko Paladynowi, który wystawia nam tego za 8 many Tyriona. To byłby dobry. Dobra, jedzie. O, jest jakiś epik, jest rzadki. Dobra, no czyli coś się ruszyło, coś drgnęło. Cosik. Ale co to będzie? Technik jest fajny. Cóż my mamy za epik? Bójka. No dobra, bójki mam dwie. Trzecia do kolekcji, jak najbardziej spoko. Pójdzie na pył. Jedziemy dalej. Od razu wytłumaczę, dlaczego otwieram klasyczne, a nie otwieram z najnowszego dodatku, czyli z Przedwiecznych Bogów. Znaczy teraz jest jeszcze nowszy dodatek. Nie pamiętam. Dyskoteka w Karazhamie? Jakoś tak. Wybaczcie mi, no możecie mi dać łapkę w dół za to, że ja nie pamiętam, ale no, ja już taki jestem, ja mam krótką pamięć, dobrą, ale krótką. I co my tutaj mamy? Święty ogień, święty gniew, przepraszam. Sorry, że zaglądam w tamtą stronę, ale tam mam ekran od telewizora i tam mi się ściąga gierka na Xboxa, która była w tym miesiącu za darmo, więc zerkam sobie, ile tam procent już się ściągnęła, może coś z niej nagram. Kto wie, kto wie, mam Avermedię, można byłoby zaszaleć.
Nic ciekawego. Nawet nie zwracam w sumie uwagi na to, jakie tu są karty. Jak jest żółta, no to wtedy wow. Albo jak jest ewentualnie różowa. No ale tak to mam dwie rzadkie. Poza tym te wszystkie karty już znam. O! Złota płatnerka, bardzo fajna karta. Co prawda teraz już jest w dekach niezbyt używana. Może tam na Situnie, Kitunie, Katunie. Ja mówię na to Katun. W deku na Katunie przy zbieraniu, tym ogromnym zbieraniu pancerza się przydaje. Ale tak poza tym na tym Warrior, Dragon Warriorze czy Tempo Warriorze, tam chyba jest ten deck teraz na chwilę obecną, to już się tak go nie stosuje tej karty. No ale dobra, zostało nam 4 pakiety plus ten, co jest teraz. No, będzie jedna legenda. Na pewno będzie jedna. Więcej nie spodziewam się. Wyssanie duszy fajne. O, Strażnik Zagłady, super. Super, super karta na Czarnoksiężnika. Druga legenda. Epic! Co tu się dzieje? Szok i niedowierzanie. Ogólnie bardzo fajne karty. No poza tym wyzwolonym żywiołakiem, bo niegrany jest, niegrywany jest. Baśniowy Smok. Super karta. Za 2 many 3-2. Nie może zostać atakowany czarami ani mocami specjalnymi. Zacna karta. Co mamy w Epiku? Nakładanie rąk. Powiem wam tak. Jak wyszedł dodatek Przedwieczni Bogowie, musiałem sobie skrafcić tą kartę z pyłu, ponieważ brakowała mi do deku na murlokach. I sobie ją stworzyłem. A teraz mi wyskoczyła. No cóż, tak to bywa. I co to za legendarna karta jest? Malygos! Malygos! A miałem sobie go właśnie z pyłu stworzyć. Teraz powinny być fanfary, ale że nagrywam OBS-em, nie będę tego obrabiał w żadnym programie do nagrywania, tylko tak jak nagrałem, tak będzie. Także zobaczycie bez cięć. Czysta reakcja moja na to wszystko, co tu się dzieje na ekranie. Zostały 3 pakiety. Będzie jeszcze jakaś legenda? No już chyba raczej nie, wątpię w to. Ale dwie legendy na 20 pakietów. Żmij many, złoty. Fajny fajna karta, fajna, fajna. Fajny żmij.
Cóż za rzadkiego Studnia Światła. Już w ogóle nie grywana. Ja pamiętam, że z początku, gdy zaczynałem grać w Hearthstone'a, to moją główną postacią, którą grywałem, był właśnie kapłan. I kapłanem mam chyba najwięcej rozegranych spotkań i wygranych spotkań. I wtedy właśnie bardzo dużo studni używałem. Dobra, tutaj legendy nie mamy, ale mamy kolejny nadmiar mocy, szlachetne poświęcenie, strażnik Srebrnej Luny, bitewny szał, no i strażnik spaczenia. Meh. Ostatni pakiet. Ostatni 22. pakiet. Tu nie ma nic. Tu nie ma nic. Tu jest rzadka. Tu spuścić psy. Okrutny nadzorca. I studnia światła po raz drugi. Chciałbym powiedzieć, że to na tyle, ale nie, bo wejdziemy w moją kolekcję i spyłujemy to. Co? 865 pyłu. Starczy nam. Czemu nie wiem, czemu ja mówię w liczbie mnogiej? Starczy mi na kolejną kartę legendarną, ale czy chcę tworzyć jakąś legendarkę? Na chwilę obecną, jak widzicie, spróbuję może pokazać wam to. Gdzie to jest? Mam 5 deków. I tymi 5 dekami staram się grać. Te wojownik jest niepełny. W wojowniku właśnie brakuje mi mastycariuszki? Dobrze mówię? Jezu, jak ona się nazywa? Justycariuszka Mariel. Ta za 6, co daje, że moc specjalna klasy jest ulepszona, tak? Spyłowaliśmy, zobaczymy to, jakie nam tu karty doszły, dobrze? Troszeczkę przedłużę, niech ten odcinek troszeczkę potrwa. Płatnerka złota, jeszcze nie miałem, po raz pierwszy mam, fajnie. Drugą kartą, która się zachowała, jest bójka. Bójkę miałem jedną? Okazuje się, że miałem jedną bójkę, nie dwie. Więc cieszę się z tego epika. Jak najbardziej. Ale najbardziej się cieszę z tego, że dostałem Malegosa. Malygos mi się przyda do druida. W druidzie jeszcze potrzebuję Fandrala, żeby mieć właśnie deck na Malegosie. No. Także tak się prezentują moje karty. Jak widzicie, nic szałowego nie ma.
Także teraz muszę się po prostu zastanowić, jaką legendarkę potrzebuję dalej. Zastanawiam się chyba, czy jednak nie zrobić z klasycznych. I w klasycznych dalej się kręcić. No bo to jest jednak legendarka, która wraz z Nowym Rokiem, teraz jest rok Krakena, wraz z Nowym Rokiem nie zniknie, tylko zostanie do końca, tak? No. Tak się prezentują moje karty. Jeśli wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę, to mnie na pewno zmotywuje do następnego filmiku, a może następny filmik będzie z areny. Czemu by nie? Fakt, moje areny są kiepskie. 5-2, 5-3 to jest, znaczy 5-2. 5-3, 6-3 to jest maksimum, jakie wyciągam. Maksymalny wynik, jaki miałem, to było 9 zwycięstw. Ale może kiedyś przy nagrywaniu na YouTube'a do tej dwunastki w końcu dobiję. Także nie, nie, nie. Także to by było na tyle. Bardzo wam dziękuję za to, że byliście ze mną i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!